Halo, halo, dzień dobry. Z tej strony Zając i witam was w kolejnym odcinku SM-u. Dzisiaj chciałem porozmawiać troszeczkę o farmakologii, którą ja stosowałem, o której wiem, bo teraz co chwilę wchodzą jakieś nowe leki. Jak na mnie działały i tyle. Zostańcie do końca. Polecam. Tak, przede wszystkim rozróżnimy leki na dwa rodzaje. Są leki zwykłe i są leki wysokoaktywne. Leki zwykłe, czy, tak jak ja na przykład brałem, czy jakiś interferon, jakieś coś. Ja brałem na przykład interferon beta 1b na samym początku. Tylko że interferon jest na tyle gówniany, że robi mi bardzo zmiany skórne, które nie były pożądane u mnie, bo jak na przykład byłem na basenie, to kobieta po prostu zapytała się mnie na basenie, czy ja jeszcze jestem aż taki narkoman, że muszę sobie brać w brzuch, bo tak, bo miałem no takie dziury na brzuchu. To był pierwszy lek mój. Potem został zmieniony mi na Copaxone. Copaxone miałem ten problem, że musiałem go codziennie brać. Niestety. To był problem straszny z tym. Miałem Copaxone, to był... Nie wiem, czy to był już jako wysokoaktywny, czy jako zwykły. Nie wiem. Ja nie rozróżniam tych wysokoaktywnych od zwykłych. Wiem na pewno, że interferon był pierwszy i to był jako zwykły lek. Copaxone przestał mnie działać po chyba roku brania, albo po 2 latach. Przestał u mnie działać i lekarka zmieniła mi na Aubagio. Tutaj też kiedyś właśnie wspominałem, że Aubagio, tylko że Aubagio brałem chyba 3 albo 4 lata, to są tabletki. Ale po prostu już po jakimś czasie mój organizm się odpornił na to.
Po jakimś czasie po prostu mój organizm przestał na to reagować. Miałem coraz gorsze wyniki rezonansu. I po tym właśnie lekarka zmieniła mi na Kesimptę, którą aktualnie biorę. Kesimpta już jest lekiem wysokoaktywnym. To jest immunosupresant połączony chyba ze steroidem? O ile się nie mylę? Chyba tak. I Kesimptę mam ten plus, że ja biorę raz w miesiącu. No, raz w miesiącu sobie po prostu robię zastrzyk i u mnie to działa. Biorę go co prawda od stycznia? Jakoś? Jakoś tak. Biorę Kesimptę od stycznia. Na razie się po prostu dobrze po nich czuję. Jasne, na samym początku jak wziąłem pierwszą dawkę Kesimpty, to po prostu miałem taką głupawkę. Jak byłem na Dolnym Śląsku w Oławie, to jak właśnie wróciłem z tego szpitala po właśnie pierwszym leku, pierwszej dawce leku, to babcia myślała, że ja oszalałem. To jest właśnie to. U mnie na przykład zawsze pierwsze dawki leku, jakiegokolwiek, to mam straszną głupawkę. Że praktycznie jakbym oszalał. Później leki zależy jaki lek, nie? Na przykład po Copaxone jak się bardzo dobrze czułem. Po interferonie, no z wyjątkiem tych zmian skórnych, ja się też dobrze czułem. Baba gdzie w ogóle ze mnie spłynął to w ogóle jak po psie. Po Kesimpcie, no jak biorę lek, to jest po prostu osłabiony, senny i no niestety aktualnie biorę. To jest na tyle przyjemne, że nie muszę się wkuwać, nie muszę się kuć codziennie. Tak jak miałem w przypadku Copaxone, przynajmniej na samym początku. Bo Copaxone miałem dwie wersje. Bo pierwsza wersja była taka, że biorę chyba codziennie. Z tego co pamiętam, biorę codziennie i najlepiej go brać wieczorem. Przed pójściem spać. Żeby po prostu objawy grypopodobne, które są po wzięciu leku, żeby właśnie było jak najmniej odczuwalne te objawy. Mówię, Kesimpty ja biorę od niecałego roku, od stycznia. No, mówię, to jest na tyle przyjemne, że ja po prostu raz w miesiącu się wkuwam i później mam przez resztę miesiąca spokój. Ale to też nie zawsze tak jest, bo po prostu ja się czuję wtedy osłabiony, jak biorę tę Kesimptę. No właśnie, jeszcze miałem powiedzieć o tym drugim Copaxone. Copaxone później mi zmienili, że nie brałem codziennie, tylko brałem raz na 3 dni bodajże? 2-3 dni, jakoś tak. I to mnie wprowadziło w taki nawyk, że wiedziałem, że mogę sobie na przykład pozwolić, powiedzmy poniedziałek, środa, piątek, powiedzmy brałem leki, ten Copaxone, to wiedziałem, że wtorek, czwartek mam wolne i weekend mam wolny od tego. I nawet tak uzgodniłem z lekarzem, że może tak być. No, później wiadomo, przestało to na mnie działać. Ja widziałem po prostu, to na mnie inaczej działało też. Mówię, każdy lek na przykład u kogoś innego działa inaczej. U mnie działało tak, że byłem senny, byłem zmęczony wiecznie, byłem po prostu... Mnie nie było. Tak powiem. Mnie nie było, ja byłem nieobecny.
Niestety do tego mi się to sprowadziło. Mówię, później jak brałem to Aubagio, to mówię, spłynęło po mnie jak po psie, ale to u mnie nie działało. Inaczej, przez pierwsze 3 miesiące chyba brania leku, mnie to mogło działać, ale potem już nie działało. Niestety. To jest właśnie ten problem, że ty nie wiesz, czy leki działają, czy nie. Ja, mając w programie lekowym raz w roku mam mieć robiony rezonans. Ja o tym wiem. I po prostu ten rezonans wykazuje, czy dany lek na przykład działa. Bo przykładowo, jak teraz biorę tę Kesimptę, tego mam rzuty, ale nie są aż tak dotkliwe. Na przykład większość moich rzutów, które miałem, to po prostu było wzmocnienie, znaczy wzmocnienie, po prostu stare rzeczy, które mam, czyli na przykład kolano, na przykład ręka. To właśnie jest z tym problem. Mówię, jak ja się na przykład dostałem do programu lekowego, to ja byłem wtedy w technikum, w trzeciej technikum. I ja nie ćwiczyłem na WF, bo ja wtedy chodziłem o kulach. Lekarka, która mi mówiła, którą praktycznie widziałem tydzień w tydzień, ona mówiła mi, że nie książkowa, że to choroba, ale to nie o tym. Potem właśnie doszłem do tego programu lekowego. I szczerze, ja się bardzo cieszę, bo ja sobie tak wyliczyłem. Niektóre leki moje, które brałem na stwardnienie rozsiane, kosztowały około 10 tysięcy złotych. Przy moich zarobkach, nie licząc, że miałbym cokolwiek do opłaty, to ja bym musiał pracować na to 4 miesiące, żeby mieć miesiąc leku.
Tak, to jest właśnie to. I ja się cieszę, że te leki są refundowane. W większości przypadków one są w 100% refundowane. No, akurat z tym jest też taka nieprzyjemna rzecz, bo bo przemysł farmaceutyczny po prostu woli, żeby osoba była chora, niż na przykład wyleczyć całkowicie. Bo na przykład mówię, jak mój lek kosztował 10 tysięcy, a powiedzmy takich pacjentów jak ja, którzy biorą dany lek, nie pamiętam teraz, który to był lek, jest powiedzmy 100. 10 razy 10 tysięcy razy 100 to masz milion. I powiedzmy kuracja taka jest powiedzmy 3 lata. Dajmy na to 3 lata. <clears throat> I milion razy 3 lata to masz 12 miesięcy. Masz 36 miesięcy. I tak co miesiąc powiedzmy milion wpada, to masz 36 milionów. A zrobienie leku, który by mi pomógł, nie ma takiego leku. Na szczęście. Nie ma takiego leku, który by automatycznie wszystkie rzuty, które miałem, by cofnął. Nie ma czegoś takiego. Ale powiedzmy wyprodukowanie takiego leku to by kosztowało powiedzmy milion. Jak pacjent, czyli jak jeden pacjent, z jednego pacjenta firmy farmaceutyczne mają 10 tysięcy miesięcznie za jednego pacjenta, bo przyjmuje taki lek. Wyprodukowanie takiego leku powiedzmy, dobra, może nie milion, dajmy 300 tysięcy. To mi by się nie zwróciło, żebym ja przez 3 lata, to jest, chociaż w sumie 60 tysięcy by zarobili. Ale lepiej byłoby, żeby taki pacjent jak ja brał przez dłuższy czas lek. Bo więcej zarobią.
Ja tu miałem taką rozmowę właśnie z gościem jednym. <clears throat> On się tak zastanawia, jak to jest możliwe, że leki, które na przykład są komuś potrzebne, one nie są one powiedzmy, jak są te zbiórki, że ktoś potrzebuje na powiedzmy leczenie dziecka, potrzebuje powiedzmy milion. Ale milion jest po to, żeby wylecieć powiedzmy do Ameryki, tam dostać lek i to pomoże. Przynajmniej jakiś czas. A czemu to nie jest refundowane? Ja powiedziałem przykład. Takich pacjentów jak ja, powiedzmy, za jednego pacjenta ma 10 tysięcy. Wyleczenie jednego pacjenta to jest powiedzmy 300 tysięcy. I żeby takie... Ja biorę już na przykład 12 lat lek. To można się domyśleć, ile już koncern farmaceutyczny na mnie zarobił. I ja sądzę, że to właśnie chodzi o to. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. A wy jakie macie podejście takie? Co ty myślicie, że czy koncerny farmaceutyczne celowo nie chcą na przykład leczyć ludzi jednorazowo, żeby jak najdłużej oni po prostu przyjmowali lek, z którego firmy mają pieniądze? Nie. Czekam na informację od was w komentarzu. Tam pod spodem. Tak więc ja tylko powiem tyle. Dziękuję za obejrzenie. Życzę wam dobrej nocy. Jeżeli możecie, zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie, czy o tych firmach farmaceutycznych. I zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Trzymajcie się gorąco.